Okej.
Nie tak prędko, zuchy. O, wyniosły cukrowy szczyt, najwyższa góra w okolicy.
Yeah!
Wspinaczka na szczyt nie będzie lekka. Na szczęście Dagi ma odznakę gór. I wie, że trzeba mieć buty górskie, rakiety śnieżne, jedne skarpetki, drugie skarpetki, peleryny, filtr, apteczkę, mapę, kompas, gwizdek, linę, linkę, radio, haki, śruby, czołówkę, drugą czołówkę, baterię do czołówki, baterię do drugiej czołówki i solidne drugie śniadanie.
Są, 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 jest, są, jest, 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 są, są, jest, i są, są, jest.
A wszystko to trzeba spakować do plecaka.
Idziemy, Imi!
Pytanie.
I tak oto nasze nieustraszone zuchy rozpoczęły swoją wspinaczkę na cukrowy szczyt. Ich wola była silna, a krok sprężysty.
Wspinaczka jest fajna!
Jeszcze nie wiedzieli, że ich spokojna trasa zmieni się wnet w wyboistą ścieżkę.
O, ta ścieżka jest grudkowata. A co jeśli upadnę?
Dobrze jest wiedzieć, co mogłoby pójść nie tak. Ale trzeba się starać myśleć pozytywnie. Czyli jak mam się wspinać, żeby nie upaść?
Muszę chodzić
Koza.
ostrożnie, jak ta koza. Krok po kroku, krok po kroku, krok po kroku.
Nasze dzielne zuchy pewnym krokiem pokonały niebezpieczną trasę. Lecz mimo, że ich krok był lekki, chmury były coraz cięższe.
O nie, zaczęło padać!
Deszcz! Ale przemokniemy.
Oj, no i... Jaka byłaby pozytywna myśl?
Eee, jak tu nie przemoknąć? Patrzcie! Jeśli ukryjemy się przed deszczem jak ten lew, to my też nie przemokniemy.
Na szczęście spakowaliśmy.
Peleryny!
Tak osłonięci przed siekącą ulewą ruszyli w dalszą podróż. Lecz już po krótkiej chwili nasze dzielne zuchy znów musiały zwolnić kroku.
Ach, mój plecak jest ciężki.
Łof, łof.
O tak.
Pozytywna myśl pomogłaby sprawić, że plecak
O, stałby się lżejszy. Przerwa! Mm. Dobry pomysł, Roli.
pełni nowych sił nasi podróżnicy ruszyli w dalszą drogę. Żwawo jak statek, który właśnie złapał wiatr w żagle. Lecz wiatr miał zaraz zmienić kierunek.
Mapa! Jak teraz znajdziemy drogę?
Au! Tak, zachowaj spokój, Betty, i myśl pozytywnie.
Weszliśmy tu z dołu, więc teraz musimy iść w górę. Hurra! O, jestem zmęczony.
Au!
Tak! Myśl pozytywnie, Happy. Eee, gdy już uratujemy Enid, będę mógł się z nią zdrzemnąć na kanapie. Hurra! Uratujemy cię, Enid!
Z niesłabnącym zapałem nasze dzielne zuchy ruszyły w dalszą drogę. Ale wnet miała ich spotkać największa trudność ze wszystkich.
Wspinaczka to łatwizna! Bagi! Wszystko stało się białe!
To tylko górska mgła, zuchy.
Ale gdzie się wszyscy podzieli?
Pamiętajcie, pozytywne myśli pomogą.
Czyli musimy się teraz trzymać pewnie na nogach. I być przygotowanym na wszystko! Jestem silnym, pewnym siebie hipciem. Droga zawsze wiedzie w górę. Najciemniej jest zawsze zaraz przed świtem. O, mgła się przerzedza. Spójrzcie! Widać już szczyt góry. Hurra! I Enid! Udało nam się!
Nareszcie nasi odkrywcy zdobyli wspaniały, wyniosły cukrowy szczyt w swojej epickiej wyprawie, dzięki której...
Ale się rozgadała, bo za nami tęskniła.
Tak, a teraz czas wracać z nią do domu.
Tak!
Zuchy świetnie się dziś spisały, co, Dagi? O! Oto wasza odznaka gór.
Hurra!
A, już są wasi rodzice. Pora na jeszcze jedną małą rzecz.
Przytulić Dagiego!